Czy pamięta pan najbardziej trafną ripostę skierowaną do rozmówcy?
Pamiętam najgłupszą chyba.
Może być najgłupsza.
I to nie wiem, czy to na... A, to nie riposta nawet, to teraz mi się przypomniało, jak kiedyś z Piotrem Bukartykiem prowadziłem audycję. Dziennik, prezenter radiowy ma, jeszcze prowadząc audycję na, na żywo, ma ten kłopot, że musi patrzeć w, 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 w zegar, rozmawiać z gościem i udawać, że się go słucha na przykład jeszcze, wstrzelić się w jakąś pauzę w jego wypowiedzi, żeby na przykład całą piosenkę do końca nadać. Ja sobie wymyśliłem, to była nocna audycja, że na zakończenie rozmowy z Piotrem Bukartykiem nadam piosenkę, jego piosenkę o świetnym tytule. Uważam, że to powinien, powinno być hasło wyborcze każdej partii przy każdych wyborach. On napisał taką piosenkę Każdy ma prawo do orgazmu. I
Z szampańskiej wersją.
z, zobaczyłem, że już tak muszę to kończyć, żeby to się zmieściło w całości. On zrobił jakąś pauzę i ja powiedziałem, chciałem go, mu powiedzieć, że teraz na koniec nadamy, to e, każdy ma prawo do orgazmu i chciałem go jeszcze tylko zapytać, czy nie zdarzyło się, że ktoś był zbulwersowany tym tekstem, że takie rzeczy wyśpiewuje i słucham, co ja mówię, a ja mówię tak, a na koniec naszego spotkania nadamy piosenkę Każdy ma prawo do orgazmu. Nie miałeś z tym nigdy problemu? I ten, myślałem, że mi poda rękę przynajmniej, że pomocną dłoń, a ten z uśmiechem na twarzy mówi, nie, nie, nawet niedługo ojcem zostanę. I to, to jedna z głupszych takich, nie, to nie riposta, tylko właśnie, a ripostę to teraz sobie przypomniałem, ale to nie jest moja, tylko ja zastosowałem czyjąś. Każdy, kto występuje publicznie, ma takich ludzi, którzy no, nie przepadają za nim, to znaczy gdyby ktoś był kochany przez wszystkich, to znaczy, że trzeba skonsultować to z lekarzem albo z farmaceutą przynajmniej, ale zawsze ma kogoś, kto za nim nie przepada. I zdarzają się wśród tych, którzy nie przepadają, ludzie bardzo aktywni, którzy chcą to uświadomić temu komuś. I ja miałem takiego słuchacza, który przez jakiś czas dzwonił do radia, ale to była przedziwna sytuacja, bo nie po to, żeby mi nawrzucać na przykład, czy żeby powiedzieć, że jestem bezna... to znaczy on mi mówił, że jestem beznadziejny, ale mówił mi to w sposób kulturalny, bardzo spokojnym głosem. Nie mówił tego na antenie, także to też nie było tak, że on tylko chciał coś tutaj wsadzić kij w mrowisko, tylko dzwonił do, do nas do radia, prosił tam mnie do telefonu i mi tłumaczył, że ja nie powinienem w radiu pracować, bo mam beznadziejny głos, że nie potrafię ciekawie mówić, że to jest wszystko żałosne to, co ja mówię. No i tak i regularnie on tak przez kilka miesięcy wydzwaniał co, co tam tydzień, co dwa. I ja z nim też starałem się spokojnie rozmawiać. E, Mówiąc mu, to proszę pana, to niech pan w tej sprawie zadzwoni do mojego dyrektora, albo niech pan napisze, jeżeli on podzieli pana uwagi, no to pewnie coś zrobi dla pana e, dobrego samopoczucia. I po jakimś czasie uświadomiłem sobie, że to nie ma sensu, bo to jest rozmowa tylko o tym, że cię nie lubię, dziadu, no po prostu na takiej zasadzie, tylko kulturalnie, kulturalnie przekazywana. I wtedy przypomniałem sobie, co w takiej sytuacji robił Zenon Laskowik w czasach największego sukcesu kabaretu Tei, kiedy rzeczywiście robił genialne rzeczy, ale zawsze po koncercie zdarzył się ktoś, kto przychodził i tak życzliwie mówił, że no fajnie, te, a wiesz, no ten poprzedni program był dużo lepszy, no że tutaj to jednak takie... I to Zenon Laskowik w takiej sytuacji, kiedy wiedział, że to jest sprawa z cyklu nie lubię cię dziadu, jak już wiedział, że nie ma o czym dyskutować, to mówił, a wiesz, a inteligencja chwali. Ja tutaj też zastosowałem tę metodę, jak on zadzwonił do mnie trzydziesty raz powiedzieć mi, że powinienem się zwolnić z radia, bo te moje audycje są beznadziejne, ja powiedziałem, a wie pan, a inteligencja chwali. I on tutaj zamilkł i powiedział, no to chyba ja nie należę do tej inteligencji. Ja powiedziałem, no to to już pan powiedział, to ja już przepraszam. No i rozłączył się, było, było po wszystkim.
Jak długo potrafi pan wytrzymać bez uśmiechu?
No bardzo długo, bo ja się potrafię śmiać wewnętrznie, to znaczy ja nie, nie muszę tego okazywać.
Czyli jednak uśmiech.
Tak, a, to pyta pan o uśmiech wewnętrzny i zewnętrzny, tak? No to nie potrafię długo chyba, bo ja lubię tak naprawdę, może nie optymistycznie, ale pogodnie spojrzeć na to, co się dookoła dzieje, nawet jak nie ma do tego specjalnych powodów. I to nie jest jakiś taki beznadziejnie głupi optymizm, że ja uważam, że życie jest piękne i że takie cudowne. Ja wiem, że ono jest i piękne, i brzydkie momentami, ale ja mam taką naturę, że ja zdaję sobie sprawę z tego, że jak ja się będę wyłącznie mordował tym, że życie jest beznadziejne, to ja go nie zmienię i tak na lepsze, a tylko siebie po prostu umorduję. Także ja wolę się tak jakoś uśmiechnąć czasem sam do siebie, czasem sam z siebie, czasem do ludzi, czasem z ludzi. Bo to ułatwia życie po prostu.
Ostatnie w zasadzie to nawet nie jest pytanie, co stwierdzenie, więc zacytuję dokładnie tak, jak idzie. Jest pan absolutnie i bezapelacyjnie cudowny, a w duecie z panem Poniedzielskim to już w ogóle.
To jest łagodnie napisane, bardzo dziękuję za to sformułowanie, ale kiedyś ktoś do mnie podszedł i powiedział mi, że ociekam zajebistością. Ja właściwie nie używam takich słów, ale stwierdziłem, że, że to jest taka recenzja, że chętnie ją będę powtarzał przy, przy różnych okazjach. I jeszcze jedną słyszałem kiedyś, to komplement, uważam za jeden z najpiękniejszych komplementów, jakie usłyszałem. Podeszła do mnie jakaś pani i powiedziała mi, Boże, pan taki śmieszny jak pies. I uznałem, że, że to warto robić takie rzeczy w życiu, żeby tego typu teksty od czasu do czasu pod swoim adresem usłyszeć. To, to tamto, to, co pan przeczytał, to bardzo dziękuję temu komuś, że ktoś, ktoś coś takiego wymyślił i Andrzejowi Poniedzielskiemu przekażę przy najbliższej okazji, że tak myślą o nas w Zielonej Górze.